Cześć, tu twórca obozowiska tropicieli Tracker Camp. Dzisiaj kolejny sposób skręcania prymitywnej linki. Tym razem sposób trochę bardziej czasochłonny, ale daje nam możliwość wykonania linki prawie takiej samej długości jak pozyskane włókna, bez składania na pół, tak jak w poprzednim sposobie. Jest to dobry sposób, gdy chcemy wykonać linkę jak najdłuższą z jednego kawałka. Gdy mamy już przyszykowane dwa pasma włókien, należy zrobić zakładkę taką około 10 cm i zacząć skręcanie. Skręcamy powiedzmy na odcinku 3 cm do tego stopnia, aż nastąpi samoistne skręcenie. Teraz kontynuujemy pracę. Obydwa pasma włókien skręcamy w tym samym kierunku. Ważne, aby pasma włókien miały podobną grubość. Ułatwi to skręcanie linki. Skręt będzie równomierny i po prostu będzie szło szybciej. Co jakiś czas prostujemy pasma i kontynuujemy. Gdy kończą się nam pasma, które skręcamy, możemy je dosztukować innymi pasmami, robiąc zakładkę i kontynuując skręcanie. Cały czas skręcamy obydwa pasma w tym samym kierunku.
Przy tym sposobie ten koniec nie jest zaklinowany w wycięciu jakiegoś konara. Jest on wolny. Gdyby był zaklinowany, nie byłoby możliwe skręcanie linki. W poprzednim sposobie to był koniec, właściwie początek, który był zaklinowany. Tutaj on jest wolny. I dzięki temu, że ten koniec pracuje, jest możliwe skręcanie linki. Tak wygląda ten odcinek.
Linka już została wykonana. Myślę, że warto znać obydwa sposoby skręcania linek. Wiedzy nigdy za dużo. Na dzisiaj to wszystko. Do zobaczenia.